Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 5 Dzikie Hordy. No cóż, kampania trwa, trwa i trwa w najlepsze. Pewnie już jesteście trochę nią znużeni. No ale cóż. Taka jest ta misja, taka jest jej specyfika, a chcemy przejść całość, więc jak zadeklarowaliśmy się, że robimy całość, to się nie pierdzielimy, tylko robimy całość od A do Z i tyle. Jestem w sumie i tak z siebie dumny, bo to piątkę po prostu przeszarżowaliśmy jak burza, nie? Z tymi dwoma odcinkami dziennie, naprawdę szło to błyskawicznie, powiedziałbym. Okej, lecimy. Już jesteśmy w ostatnim biomie, w którym już mamy zamek nasz własny, prywatny, osobisty. I tu będziemy rozkurwiać teraz. Jasne, że chcę. Bombowo. Okej, jeszcze lepiej. Śmigaj tam. Co jest w obozie? Nie. W sumie zastanawiam się, jaki jest sens stawiania takich budynków na mapie, nie? Ha! Ha, ha, ha. O właśnie. Dawaj mi te pedeki. Ja tego używać nie będę. Tego tym bardziej nie będę używać. Ciebie też. Ciebie to już na pewno. Ciebie to na pewno. Ciebie też nie. Ciebie też nie. Ten pierścień odwołania jeszcze może. Ciebie nie chcę. Ciebie też nie chcę. Stos drewna, powiadacie. Zajmij się tym dziadostwem. A ty grzej tam, przyjacielu. Jest kopalnia pierdolniczków. Wybornie. Zrób mi ten budyneczek tutaj. Super. No. Lecimy. Cóż to były za budynki tutaj? Chłopi i... Ach, okej. No, tawerna powiedzmy. O tak, to jest dobre słowo. A z hydrasy? Czemu coś chce się tu razić? Okej. Napierdalać. Skończy tak, że będziemy mieli więcej tytanów niż magów, nie? Papiernicze, co atak po prostu. Rozkurwiej. Ta inicjatywa jest jakaś przejebana po prostu. Jak zbustowaliśmy tych naszych strzelców, nie?
Postarajmy się raczej nimi atakować, bo dostaną od kwasu. Więc jeśli można, chciałbym wyeliminować ich możliwie strzelecko. Jeżeli kwasem, to możecie opryskać kamyki, a nie mnie. Dobrze. Poszło elegancko. Dobra, to zbierzemy bohater drugi. Chmara. No i ciekawsze bitwy są przynajmniej w końcu. Napierdalaj. Zajebiście. Mówię, Raksza z tym boostem do ruchu to jest naprawdę kawał skurwysyna. Dobra. Dobra, wojska tam też będziemy mieli sporo, bo mamy kapitol mimo wszystko. Czy mamy ten Grala, więc tego woja będziemy mieli naprawdę dużo. Ale luz. No, o Jezu, po co ja obronę brałem? Nie wiem. Nie zastanowiłem się, tylko wziąłem. O, kartograf. Dobra. Oczywiście skorzystamy sobie z kartografa, bo dlaczego by nie? No już tam nie wchodź nawet. O, Transformerci. Wolumin magii mroku. Zajebiście. Skończ tura? No, a skupimy sobie wszystkie mapy świata. Wszystko będę wiedział zaraz. Halo? Proszę sobie stąd iść. Jak mam przyswoić czar natychmiastowa podróż? Jak ja ci pojadę, to co, to będzie koniec?
Ale będzie wkurwiający. Nie wiem, miasto jeszcze mieliście przecież, nie? Tu może się przyswoi czar. Aha, wszystko mamy, artefakty. O, to jest nawet nie głupie. Szczerze, to możemy kupować tak expy. Ser, jak ja się będę z nim tak ganiać, to po prostu to będzie żenujące. Mam nadzieję, że to się nie skończy, jak ja go zabiję. Zapiszmy grę na wszelki wielki, nie? Atak na Letosa. Patrzcie, widzicie, jak się save zgadza? Yo. O kurwa. Skurwi wiju, ty. Mam nadzieję, że to nie będzie koniec. Nie wygląda na to. Natychmiastowa podróż. Okej. O, fort na wzgórzu. Zajebiście. Okej. A po co ja miałbym tu wracać wtedy na przykład? W imię czego ja bym miał się przemieszczać między tymi wyspami? Bo po co? Aha, no mógłbym się dostać Dimension Door tu na pewno. Dobra, no Hawes, przyjedź i tak tutaj. Chociaż nie, ja tam wrócę na górę. Tam trzeba jeszcze doczyścić. Znaczy, wiesz co, Hawes? Pojedź tu. Tak zrobimy. Ty holej. Mogą żyć na razie. No ja siarkę potrzebuję. Dobra, oddaj turę. Mhm. Dawaj. Yo. Już się zwróciły tytany. Ciekaw jestem, jak duży poziom bym mógł serię mógł osiągnąć, gdyby nie to wywalanie expów. Ha, nie było szczęścia. Wyjątkowo.
Okej. Zwiększone obrażenia wtedy. Ten Deep Freeze jest zajebisty, słuchajcie. No, w takim kombie działa wyjebanie. 90% większe obrażenia. Prawda. W połączeniu z takim tytkiem, czy mówię jakimś cyklopem, czy coś. Naprawdę może być kozakiem niesamowitym. A, swoją drogą. Aha, kartograf odkrywa tylko ten teren, na którym się znajduje, zapomniałem. Czy nie chcę tych drugich dziwek? Nie, one nie strzelają, te drugie cipy. A was się ulepszyć nie da. Okej. Transformer. Jego banda. Nie do raid. Cóż tu było, czego nie zdobyłem? Aha, +1 do ataku. No to zdecydowanie to trzeba zdobyć. Dobrze, dobrze. Myślę, że jutro. Jutro powinniśmy chyba wygrać grę. Dzisiaj nie sądzę, żebyśmy to zdążyli. Jest 10 minut odcinka niby dopiero, ale nie widzę tego. Raz, dwa. A, zapomniałbym. W sumie to was tak potrzebuję jak zeszłorocznego śniegu. Jedź tutaj. Czy na dobrą sprawę dżinów też nie potrzebuję. Mam lepsze panie, które są dużo lepsze. Lepsze panie są lepsze. Przywal temu. Jeps. O, miło. Transformersa trzeba już pakować szybko obrażeniami, żeby się chłopina nie rozhulał nam. Skurczybyk jest odporny na każdy czar, ale nie na ten. Pozbądź się. Takie tam 32 tysiące obrażeń. No, jakiś artefakt znalazłem. O, trójząb tytanów. <laughs> Kurczę. Przyznam szczerze, że tak po cichutku marzyłem, że wpadnie mi ten artefakcik, ale nie sądziłem, że to aż tak szybko się spełni. <laughs> Ta gra to jest taka dla mnie za dobra, bym powiedział. Co to chyba? Hej, halo. Tu mnie nie było chyba jeszcze.
Chyba że wiecie, to jest to wejście właśnie do podziemi rzeczone. Aż sieć, aż. Nie wiem co. Tak, to jest chyba to wejście do podziemi. Mi się wszystko zgadzało. Tak. Dobra, Hawes, tu jeszcze musisz przyjechać poczyścić. Ja się z nim nie zorientowałem. Chodź, mój piracie. Jednooki. A ja sobie tutaj będę czyścił spokojnie. Zehirkiem wszystko. Strasznie fajny motyw tej kampanii jest, to są <laughs> przenośnym miastem. To jest strasznie jakby logiczne i fajne do uzasadnienia, nie? Dlaczego pojawiają się wszędzie te miasta, a nie są w srebrnych miastach, nie? Bardzo, bardzo, bardzo mi się to podoba. Bo tak jak na przykład, nie wiem jeszcze, że nekropolia powstanie w miejscu, gdzie było jakieś miasto ludzkie, to jestem w stanie ująć, albo orkowie, którzy przenoszą się z miasta na miejsce. Krasnoludy nie pamiętam jak miały. One chyba też były raczej w górach, nie? One się nie wynosiły nigdzie specjalnie. Brawo. No. Kostuszki. Halo, kostuszko. Mocnaś. O, pech. Ty to jesteś solidnym DPS-em. O, wait, dałem. Niepotrzebnie. Rozkurwiej. Wybornie. Co tu dużo mówić. Gra wygląda zjawiskowo. Ilości expów, które nam wpadają, są równie zjawiskowe. Swoją drogą ma to jakiś urok, takie steamrollowe czyszczenie mapki, nie? Że armia już jest na takim poziomie, że w zasadzie nie jest to w stanie nam już nic zrobić. Może nie jest to najpiękniejszy urok dla mapy, ale na pewno jakiś. O, halo. Myślę, czy nie przerotować sobie tego, wiecie, przyzywania, wiecie? Bo tam jest chyba... To wygnanie może być faktycznie przydatniejsze niż jakiś mistrz krwawej ziemi, czy cokolwiek innego, co tam mam. Albo wojownicy ognia, którzy są naprawdę niezbędni dla mnie. Jest +1 do staty, tutaj też jest jakiś boost do staty, +2 do statów. Legion wąpierzy. No to oddawaj turę.
O kurczę. O! Plecy już bolą dzisiaj. Siedzenia. O nie. Trochę się cykam. No i dobrze. O to chodziło. Hopsa. Dobra, wiecie co? To już mogę olać chyba. Bardziej już mi zależy tylko na moralach obecnie. Czy moralach. Na expie i w sumie niczym więcej. Dobra, zdekapitować chujka. O, to jest ty. Dobra. Fajny jest ten czar. Dobrze, że go odkryłem w końcu. W sumie wiecie, tak samo działaby tu jakaś hipnoza i tak dalej, nie? No, powinien sobie poradzić z nim. Całkiem zacnie. Weź ten +1 do staty. To może mieć jeszcze jakiekolwiek znaczenie. +2 do staty. Potem musimy tylko podbić tutaj o te +1. Tyle, lecimy tu wtedy. Hawes? Myślę, że już może sobie odpuścić. Albo go tam wyślemy. Też możemy w dużej mierze. Zostaw tu w sumie wojsko i tyle. Nie wiem, z kim ty będziesz biegał. Z dżinami. Śmigaj tu. Wybornie. Hops. Teraz hops. Jezus Maria. Cóż to za ilości już są. Oszołamiające. Serio?
Czy może zajebać dwóch? Znaczy może nie zajebać, no. Na pewno mocno skrzywdzić. Cóż to podstawy wampiry w ogóle. No, cokolwiek. Idź go tam skrzywdź troszeczkę. Bęk. Wszyscy Giovanni tego świata padają. 50 tysięcy expów. Jezus Mary, to już jest nieprzyzwoite jeszcze. Już jest. Oddaj turę. Jak ja się mam nauczyć tego czaru tu? A, bibliotekę zbudowałem. O. Nie ma go w bibliotece. Tutaj? Dobra. Teraz ty. Dobra, laboratorium alchemika już jest moje. Może powinienem jeszcze kogoś zaamuletować? Chyba nie. Ci co, czwartym minimosnem został. Orkowie byli... Kto? Ilaja będzie? Findan? Nie no, Ilaja się pojawia w tej kampanii chyba, nie? Ilaja, tak, on zbierał Ilaję w jednej misji. To powinna być Ilaja, nie? Był Wulstan, Frejda, Gotaj. Na początku był Gotaj. No to tak, to została nam Ilaja. Czyli Lochem. No i miało sens. Pozbieraj wszystko, żebyśmy mieli już wymaksowaną mapę. I tyle. I lecimy. Co, jeszcze zbierzemy parę ekspów tutaj w tym pierdolniczku? Możemy zebrać. Why not? Mamy kilka tych prostych artefaktów. Ty na przykład i ty na przykład. Są rzeczy, których używać i tak nie będę i tak. Więc co za różnica? Hops. Jedź tam za mną. Nie chcę pojechać tych mrocznych elfów, wiecie, za szybko, bo wiem, że jakby zacznę robić ostatnią mini bitwę w tym odcinku, to może być problem. Ale wygląda na to, że jutro skończymy grę. Dosyć szybko się uwinęliśmy tu. No, bardzo, bardziej niż szybko. Trzeba przyznać. Mhm.
Pójdziemy jeszcze, przeresetujemy sobie te skillsy na przywołaniu. Czekajcie. Tak, zrób was. Nie wiem, który już jest tydzień. Zupełnie nie wiem. Ilu was już mam? Tak z ciekawości. Jezu. Przerażające. Oddaj turę. To wygląda jak typowe wejście do lochu, nie? Do wygnania, co ja potrzebuję. Pokaż mi tak. A tak. F. Gry. 5. Chyba ostatni raz będziemy to robili, co? Trochę już tęsknię za tym. Zaczynam tęsknić. Czarodziej. Nie potrzebowałem tego. Do wygnania. Nic nie potrzebuję poza magicznym zwierciadłem. To pozbędziemy się tych wojowników ognia. Zamiast tego mistrza krwawej ziemi bym rzucił, bym trzęsienie ziemi mocniejsze. Dobra, to ja wszystko wiem. Chyba że w szczęściu coś. Nie, w szczęściu nie ma w sumie nic, co by mnie interesowało. Odporność na magię, szczęście żołnierza. No dobra, może. Może by było. Pozbądź się na pewno ciebie. W sumie tego egzorcyzmu też, no chuj mi on potrzebny. Mistrz życia. Piernicze, co za żełna. Obydwa potrzebuję. Weź to wygnanie. Pozbądź się mistrza życia. Wrzuć to odporność na magię. No i chodźmy na dół. Machiny wojenne. Przydałyby się Kujin, nie? Jest i żółty. Co ty w ogóle tu posiadasz? W sumie to nic. Zapisz grę, żeby nam nie weszło w ostatnią bitwę od razu. Bo nie zdążę jej w tym odcinku zrobić już. Dobra. Fajnie. Kim ty w ogóle jesteś? Nikim. To możemy zagrać jeszcze. W kotka mi uderzysz. U, silna się. Nie. Skurwiwiju. Ja ci zaraz dam. Rozpierdalać wszystkich. Kto mi chce gdzieś wjechać? Ty nie wiedziesz. Ty chcesz wjechać. Zdychaj. Śmieciu. Rakshas. Rozkurw wszystkich.
Wskrześ Rakshasa. Życie. I rozpierda. A nie! Nie pomyślałem o tym. Czterech aż. Dużo. No nie. Dobra, przeżyję. Żeby mi tylko nie przyszło mini walkę już. Cóż to za artefakty? O, fajna zbroja. Znaczy mam lepszą chyba. To też nie głupie jest. W końcu tarcza jakakolwiek. Albo tak. A może tak. Buty szybkiej drogi. Okej. Ale walkę z tymi elfami zrobimy już w kolejnym odcinku. Wiem, że to będzie trochę krótszy, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo się boję, że zaczniemy od razu kolejną walkę. Więc w każdym razie ja byłem Ignacy, byście wy, a to były Heroesy piąte, Dzikie Hordy. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.